Jaki fajny kubeł zbudowałem. Leć! Widzieliście, zniknęło magia. No patrzcie, teraz drabinki. Teraz drewno. Czy drewno? Drewno mi jest potrzebne, no. Żeby skończyć temu w końcu mój dom. Głupie świnie. No nie, ale może coś się stać. Może w końcu go spalę niepotrzebnie. Szybko. Siemanko, mówi TuTek. Przepraszam za mojego skina. Troszeczkę się podziało w innych światach, mówię wam. Dobra, trudno, tym się nie interesujcie. Jakoś przeżyłem, ale nie wiem jak. Dobra. Idziemy. Sorry, ja go stworzyłem sam na takiej fajnej apce. Ale dobra, nie będę wam teraz o tej apce opowiadał. Tutaj chyba drewno spadło. The fuck? Coś się zepsuło? Gdzie moje drewno? Gdzie moje drewno? Gdzie one? Zajebiście. Coś się zepsuło? Czekaj. To jest. Dobrze. Wszystko dobrze. What the hell? O co chodzi? A w tej skrzynce to się kryje? What the hell? Ej! Dobra, nie czaję, ale dobra. Super, teraz najwyżej naprawiamy. Jak ja nie lubię to, jak to trzeba robić. Dobra. Widzimy się za małą chwilkę. Już więcej tak nie będę robić. To nie miało sensu. I co tym razem się pojawi na dole, że coś zepsułem. Gdzie to jest? No dobra, chyba.
Czy mi się wydaje, że ktoś mi tu wszedł? Halo? Co? Jakieś nawiedzone miejsce po prostu. Nawiedzone. Co to miało być? Czy wy w ogóle widzicie to, co ja? Nie wierzę, moje drewno. Oddawajcie mi je. Oddawać. W ogóle wszystko tutaj wrzuciłem prawie. Jak ja jestem wkurzony. Ale tak się cieszyłem, że coś takiego, no wiecie, no. Takiego, no mądrego. W końcu pierwszy raz w życiu, bo zawsze zachowywałem jak się głupek. Najczęściej to w przedszkolu. Nie powiem wam, co tam było, jak tam było okropnie, nie mówię wam. Troszeczkę nie było łatwo. Nie. Chętnie bym coś spalił sobie. Zbudowałem trochę domku i nie wiem, czy wiecie, ale może przyjść, może Julian, mój kolega Julian, może przyjść, wiecie, może przyjść i nagrać film, jak on gra w tym domku na przykład, ale jak dobijecie 3000 subskrypcji. Nie, on mówił 100 subskrypcji, 3000 łapki w górę. I wtedy, jak to już wszystko będzie... Chwilę, pójdę do niego. 3 czy 2? 2000 łapki w górę. I wiecie, to będzie on nagra w tym domku. Julian, przywitaj się. Siemanko, człowieki, mówi was ulubiony król Julian. Ja tutaj będę grał, patrzcie, jaki piękny świat. Nie, Julian, nie dotykaj tego. Ja będę nagrywał. A czemu niby ty masz?
Nie czepiaj się. Sorka. Chwila. No, a ja to pies nie mogę grać. No nie płacz. No wiem, wiem, wiem. Będę grał, jak dobijecie 2000 łapki w górę i 100 subskrypcji. I wtedy będę grał. Czajcie? O nie. Na razie przełączam kamerkę, bo poszedł tutek. Boję się. Najpierw muszę to wszystko zaczaić, kurde, dalej. To się nazywało Minecraft Pocket Edition. What the hell? Co to jest? Straszne. A to co? A może wskoczymy? Dobra. No czemu tam nie wbijasz? O ty gnojku mały. O ty gnojku. Jak ja ci zaraz coś Co to jest? Boże. Nie no, się boję. O nie. Postawić. Postawiaj. A tu może. Jest, udało się. Udało. Jak ja się cieszę. Julian, już idę. A nic nie zrobiłem. Powiedzcie mu, że nic nie zrobiłem. Napiszcie w komentarzach. Co, Julian, płaczesz? Po co? Co ty zrobiłeś? Przepraszam. Dobra, wybaczam ci, ale powiedz, jak ty to w ogóle, cholera jasna, zrobiłeś? Jak? Po co to w ogóle zrobiłeś? Po co? Nie wiedziałem, jak się tym steluje, no. To nie moja wina. Kaluk, czekaj, daj mi to. Co to w ogóle jest o to coś? To coś. No. To coś. Co to jest? Umocnienie jakby takie, bo w niektórych domkach tak, w prawdziwych domach tak jest, że jest taka jakby słoma czy tam gąbka, nie pamiętam już.
I takie umocnienie. Widzisz? I też to zamurowałem, na przykład gdyby miało się palić, no więc słoma by się spaliła. No ale wiesz, broni to ten kamień, gdyby miało to wszystko spaść i się zawalić. Na przykład. Podaję przykład. To wiesz. Aha! Ej, a mogę jeszcze na chwilę? A ty pójdź na przykład coś sobie zjeść obiadek, bo nie jadłem. Jadłem w szkole. Aha. A dobra, daj mi troszeczkę poprowadzić. Co to jest? Dziękuję. Nie! Amen, amen, amen. Dawaj mi to, Julian, masz. Jak ty to? Jest, jest, da się takie coś. Ja, da się takie coś. Jak ja się cieszę. O nie. O nie. Nie, zepsuło się. Ma to w dupie. Nie. Nie słyszeliście to. Wasz ulubiony król tak nie mówi. Wasz ulubiony król tak nie mówi. Idę za karę pod ścianę. Ślad. Dobrze. Ej, to... Tutek? Tutek! Czego chcesz? Julian! Przestań. A ja się bałem o ciebie. Nie, nie wariuj, Julian. Ja wiem, że się nie boisz. Wiem. Ja też wiem. Super, a ja też. Co ty w ogóle zrobiłeś? Co ty robisz? Niszczysz moje przecudowne dzieła. To moje królestwo! Moje królestwo! Moje królestwo! Twoje wygląda zupełnie inaczej. Naprawdę? Nawet to nie przypomina. Twoje przypomina bardziej tyłek Marisa. Naprawdę, no wiem, no. A co sobie myślisz? Nic się już nie chcę, stary. No daj mi jeszcze chwilę pograć. Daj. Dam ci jeszcze minutę i koniec tego odcinka, okej? Dobra, ej, siemanko, ziomeczki. Mówi wasz ulubiony król Julian i dzisiaj się pobawimy w Minecrafcie Pocket Edition.
A! A to tamten mój kolega. Widzisz, znalazłem przyjaciela, któremu coś się stało. No nie wiem co tak dokładnie. Ech, ale dziwnie wygląda. Dobra, idę. O nie. Dobra, idziemy. Jak widzicie, przedstawiam wam dom. I jak widzicie, no patrzcie. Ej, ej, to mi przypomina żarówkę. Widzicie to? Żarówka. O to coś. To coś. To jest to, gdzie świeci światło. Co nie? A tutaj jest tamto, co się przykręca. Ups. Dobra, musimy to naprawić. Ej, Julian! Ty już siedzisz ponad tą minutę, którą miałeś. No czekaj, daj mi jeszcze chwilę. Ty, patrz, ja umiem to robić. Pierwszy raz się nauczyłem, ale widzisz, tu żarówka. Super, dobra, to już nie, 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 nie daję ci. Nie, to moje, to moje. Ja chcę z moimi kolegami. Pozwól mi jeszcze chwilkę. Super, przez ciebie już 14 minuta minęła. Dobra, no dawaj mi do 4. Dobra, czekaj. Powiem im i będzie koniec. Dobra, ziomeczki. Mam nadzieję, że dożyliście do końca mojej przygody. Ej, a będę mógł w następny też prowadzić? Dobra, niech ci będzie, Julian. Dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki bardzo. Serdecznie. Ale w następnym odcinku macie dobić 100 subskrypcji. Pamiętajcie. I 3000 2000 łapki w górę. Pa!